Apokalipsa w relacji Jana. Nowy przekład dynamiczny. Wydawnictwo NPD. Czyta Andrzej Seweryn. Oto odsłonięcie tajemnicy osoby Jezusa Chrystusa, dokonane przez Niego samego jako Boga, który swoim sługom przekazał informacje o wydarzeniach, które, kiedy już nastąpią, przebiegną szybko i niespodziewanie. Na jego rozkaz przybył do Jana posłaniec z niebios, by odkryć te sprawy swemu słudze, który uroczyście oświadcza, że wszystko, co zobaczył i spisał, jest Słowem Boga, świadectwem samego Jezusa Chrystusa. Prawdziwie szczęśliwymi i błogosławionymi są ci, którzy czytając lub słuchając słów tego proroctwa, wezmą sobie głęboko do serca wszystko, co zostało tu zapisane, gdyż pora zrealizowania się tego objawienia jest już bliska. Ja, Jan, kieruję ten przekaz do 7 społeczności wierzącego ludu w Azji wraz z pozdrowieniami od tego, który jest, który był i który nadchodzi, i od siedmiorakiego ducha przenikającego jego tron w niebiosach. Trwajcie niestrudzenie w łasce i pokoju Jezusa Chrystusa. To On bowiem jest tym, który w doczesnym życiu złożył świadectwo wiarygodności wszystkiego, o czym mówił. I to również On, jako pierwszy, sam powstał spośród umarłych. A dokonał tego zaraz po tym, gdy na dowód swej ofiarnej miłości przelał za nas swoją krew, składając siebie jako okup za nas. W ten sposób nie tylko dał nam uwolnienie z mocy grzechu, ale pokazał także, iż jest władcą ponad wszelkimi potęgami i zwierzchnościami ziemi. Tylko dzięki Niemu staliśmy się ludem należącym do Najwyższego Króla, kapłanami Boga, naszego Ojca. Dlatego tylko Jemu należy się wszelka chwała, gdyż w Jego ręku spoczywa wszelka moc i potęga po wszystkie wieki. Amen.
On sam pewnego dnia pojawi się w obłoku w taki sposób, iż zobaczą go wszyscy, również ci, którzy go przebili, a wówczas wszystkie narody, bijąc się w piersi, padną przed nim na twarz. Amen. I to właśnie On, jedyny Pan, mówi: Ja jestem początkiem i końcem wszystkiego. Tym, który jest, który zawsze był i który nadchodzi, Bogiem Wszechwładnym. Ja, Jan, wasz brat w wierze, a przy tym współuczestnik nie tylko tych ucisków, przez które wszyscy przechodzimy, ale także służby pełnionej u Najwyższego Króla, Jezusa Chrystusa, w którym niezmiennie trwamy, zostałem zesłany na wyspę Patmos z powodu głoszenia Bożego Słowa, będącego świadectwem o Jezusie. Tam właśnie pewnego dnia otrzymałem duchowe objawienie, w czasie którego usłyszałem za sobą głos grzmiący niczym łuk potężnej trąby. A głos ów powiedział: Zapisz na zwoju to, co zobaczysz, a następnie roześlij jako listy do 7 społeczności wierzącego ludu w Efezie, Smyrnie, Pergamonie, Tiatyrze, Sardes, Filadelfii i w Laodycei. Wtedy odwróciłem się, by spojrzeć, skąd dochodzi ów głos, i zobaczyłem 7 złotych świeczników, a pomiędzy nimi postać jakby człowieka odzianego w szatę sięgającą stóp, przepasanego na piersi złotą wstęgą. Jego głowa i włosy były białe jak czysta wełna, niczym świeży śnieg, a wzrok miał płomienny niczym blask ognia. Stopy jego miały kolor płynnego brązu ogniem topionego, a jego głos brzmiał niczym grzmot wielkich wodnych kaskad. W prawej ręce trzymał 7 gwiazd, a jego usta tchnęły słowem tak przenikliwym, jak miecz obosieczny. Jego oblicze lśniło bardziej niż słońce w całej swojej mocy. Gdy go ujrzałem, padłem u jego stóp jak martwy. Lecz on położył na mnie swoją prawą dłoń i rzekł: Nie lękaj się. Ja jestem pierwszy i ostatni, ten, który ma w sobie odwieczne i nieskończone życie. Cóż z tego, że na ziemi zostałem zabity, skoro żyję na wieki? W moim posiadaniu znajdują się klucze śmierci i otchłani.
Dlatego zapisz wszystko, co ujrzysz, gdyż sprawy te zostały już postanowione i niechybnie się wydarzą. A teraz słuchaj. 7 gwiazd, które widzisz w mojej prawicy, i 7 złotych świeczników, to symbole 7 zwierzchników wspólnot ludu Bożego i 7 społeczności, którym oni przewodzą.
Antychryst jest z nami? Czyżbyśmy rzeczywiście mieli dziś już prawo do takich słów? Przecież oznaczałoby to, że jesteśmy ostatnim pokoleniem ludzkości, że za chwilę nadejdzie kres, a Bóg zwinie świat jak księgę i skończy się historia, a pozostanie tylko ostateczność, niebo i piekło. Coś być może jest na rzeczy, skoro kardynał Giacomo Biffi, zmarły w roku 2015, który już w 2004 roku wprost głosił, że Antychryst spaceruje wśród nas. 3 lata później został poproszony przez Benedykta XVI o poprowadzenie rekolekcji wielkopostnych w Watykanie. Wtedy arcybiskup Bolonii znów podniósł temat Antychrysta, opierając swoje uwagi na twórczości Włodzimierza Sołowiowa, zmarłego w 1900 roku, rosyjskiego teologa cenionego przez Benedykta XVI jeszcze przed wyborem na Stolicę Apostolską. Cytując Sołowiowa, kardynał powiedział: Antychryst przedstawia się jako pacyfista, ekolog i ekumenista. Masy pójdą za nim, z wyjątkiem małych grup katolików, prawosławnych i protestantów. W opowieści o Antychryście Sołowiow przewiduje, że mała grupa katolików, prawosławnych oraz protestantów stawi opór i powie do Antychrysta: dajesz nam wszystko z wyjątkiem tego, co nas interesuje, Jezusa Chrystusa.